Tak, zdecydowanie wsparciem sobie zagram. Uuu, wezmę A K M-a może. Mam dzięki temu Red Dota będę miał. E, pozbyłbym się również pistoletu i dodałbym na przykład przedni chwyt. Ciężka kamizelka, ciężkie szelki, smoke. Nie potrzebuję smoke grenade'a, więc... Hmm. Kobrę na przykład? Czy Red Dot? Red Dota weźmiemy, ok. I, i coś jeszcze możemy? Lekkie szelki. Mm. I mamy w tej chwili dwa wolne zasoby. I kamizelkę powiedzmy też lekką. Cztery wolne zasoby, więc karabin, damy sobie tłumik na karabin. Świetnie. I tak wyposażeni lecimy. Musimy przejąć punkt alfa i beta. Środkowy jest bardzo, bardzo, bardzo istotny. Tej mapy w ogóle nie znam, ludzie, także nie spodziewajcie się, że ja tutaj będę jakoś bardzo mocno mistrzem. Raczej nie. O, ci z boku. A to drań. No, snajperze. Ohaj, szkoda, że nie zobaczyliśmy, czy on go zabił, czy nie. Tak, muszę, ja się muszę najpierw porozglądać, bo naprawdę nie znam tej mapy. Czy ja tu jakiś ruch widziałem? Nie. Wzięli alfę, no to źle. Sprawdźmy tutaj. Cisza, spokój. Lecimy na górę sobie. Może nie będą się nas spodziewali z wysokości. Tam jest nasz. Ja dostałem gdzieś z tego boku. Uuu, widziałem gościa przez chwilę. Dobra, tu mam już snajpera. Jak mu zwolnię miejscówkę, on sobie będzie lepiej radził na pewno niż ja na pozycji z okienka. Szczerze, Szczerze to ja... Wy... A, to my jesteśmy terrorystami, tak szczerze mówiąc. No dobrze, to strzelałem do żołnierza, prawdopodobnie go e, załatwiłem. Przydałoby się przeładować. Nie wiem, ile mam naboi w magazynku, tak szczerze mówiąc. I pobiec sobie na przykład tą stroną. Tu mamy alfę. Bardzo, bardzo bliziutko. Dobra, jeden się wysforował. Ja wolę budynkami biegać z moim... Dobra, jednego załatwiłem, ale drugi się wrócił niestety. Dobra, jest odrodzenie, pysznie. No. Aha, to jest tutaj, nie, to trzeba spadać na dół. Tak, i tędy. Dokładnie, ten korytarz pamiętam. I zabrali nam alfę do choroby jasnej. <laughs> Pod ciężkim ostrzałem. To się naprawdę czuje, ten ciężki ostrzał. Tam był jakiś ruch. Prawdopodobnie. Dobra, nie ma już gościa. Chyba został zlikwidowany. A, jednak nie. Łożeż ty, tak w kącie stać, ale kamper straszliwy. No nie można tak w kącie stać, do cholery. Dodali nową mapę, to jest naprawdę dla mnie totalna nowość, ludzie. Nie wiem, oj. No biegnij, kurde, stary. Nie wiem w ogóle co i gdzie się znajduje. Więc jest naprawdę kolorowo. No i właśnie, i dziwne kolory są, jakbyśmy się naćpali troszkę. O. Skąd oni tutaj strzelali do choroby? Nie wiem, ale wolę nie sprawdzać tego. Tak, ten gość zdecydowanie zginął. A, przeładowywanie w takim momencie. Z głupotę! To była głupota. Nie wiem, co oni mówią, nie wiem nawet po jakiemu oni mówią.
Totalna nieznajomość mapy. Przetrwam to. Dobrze, udało się, udało się przetrwać. Red Dot chyba nie jest jednak najlepszym pomysłem na tą planszę. Nasz. Kurde, no widziałem go przecież. Dobrze. Nie wiem, gdzie jestem, nie wiem, po co tutaj biegnę, ale biegnę. O, i wróg przejął alfę. No to źle. Nikogo tam nie ma, okej. Sprawdźmy okna. Tu czysto. Wow. Poważnie? Widzę go. Nie, nie, niemożliwe. To jest dym, czy to... Czy to był człowiek? To był dym. Cholera, dymu się przestraszyłem, ale bzdura. Dobra, biegniemy. Górne piętro luz. Tu luz. Okno, okno. Tak. Cholera, ale ma odrzut ta broń. Tragiczny. Jakoś tu się... Tu biegają.
Okej, żyjemy. On nie wiem, czy żyje. Mam nadzieję, że nie.
I'm changing my magazine.
Sprawdźmy schody, luz. Napis mi trochę, troszkę tylko mi napis przeszkadza. To powinien być w, w okienku. Nie, niekoniecznie. To był w okienku stary. Jakiś dziadek. Dobra, nikogo już nie ma, okej. Zmienić sobie magazynek na spokojnie. Zdobyliśmy alfę, to jest ważne. Tam są nasi. A tu co się będzie działo tutaj? Jestem ciekaw. Tu jest nasz. Załatwiony, okej. Uff, jeszcze jakiś? Dobra, tu zaraz granat będzie leciał w moim kierunku. Jest następny. Ajdź! I nawet kampienie mi nie pomogło. <laughs> No dawaj, jedna sekunda jest. Nie wiem, dlaczego tak długo to zajęło. W każdym razie odnalazłem dla siebie fajną miejscówkę. Tylko jest teraz problem, że nie wiem, czy do niej trafię z powrotem. Na pewno tędy, żem przebiegł. Możliwe, że tędy. Tam nasi. Okej, tak, tędy zdecydowanie biegłem. Wbiegałem do tego sklepu.
Jest, wygraliśmy. Rebelianci do boju. Cztery zabójstwa, osiem zgonów, czyli znowu na połowie. Hmm. Kurde, się wychyliłem jak idiota. Really? A, poważnie? Dobra, spróbuję inną trasą teraz pobiec.
Nie wiem, czy go za... Uuu. Tak, trzeba przeładować zdecydowanie. Skąd? Kto? Może nie dowiemy się skąd i kto, ale na pewno tam zginął nasz. Więc mamy jakąś wskazówkę przynajmniej wstępną. Jest załatwiony. Bardzo ładnie. O! Tu się skubaniec chował. Ach, poważnie. No ładnie, przynajmniej cztery do trz-, cztery do trzech było. A, ich szkoda. Dobra ludzie, dzięki, cześć.